Smażymy dzisiaj zamrożonego steka prosto z zamrażalki i szczerze mówiąc, sam jestem ciekaw, czy to się uda. Czy da się zrobić steka prosto z lodówki, nie doprowadzając go wcześniej do temperatury pokojowej? Bo według wielu komentarzy pod moimi filmami nie ma szans. A co jeśli wam powiem, że zrobię takiego steka i to nie prosto z lodówki, ale z zamrażalki? Jak zwykle przed filmem zrobiłem mały research i okazało się, że źle zamroziłem ten kawał mięsa. Powinienem go mrozić wyjętego z folii, położonego na płaskiej powierzchni, aby nie powstało na steku zbyt dużo kryształków lodu. Teraz w takim stanie jest duża szansa, że kiedy wrzucimy go na gorący olej, to będzie dosyć nieprzyjemnie. Podobno można pozbyć się tego problemu, opalając takiego steka palnikiem gazowym, ale nie chcę, żeby ktoś powiedział, że ogrzewam już tego steka do temperatury pokojowej, a wiemy, że ktoś tak napisze. Zamiast tego postaram się usunąć nożem jak najwięcej lodu z powierzchni i przetrę steka ręcznikiem papierowym przed samym smażeniem. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Dobra, odpakujemy go, wytrzemy, zeskrobiemy te kawałki lodu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, jest całkowicie zmrożony. Jest jeszcze jedna sprawa. Widać, że ta powierzchnia tutaj na tym steku nie jest równa, więc damy trochę więcej tłuszczu na patelnię, tak żeby po prostu te nierówności wszystkie pokryć, żeby ten transfer tej temperatury do steka był e, taki sam na całej powierzchni. No i co, wy się często pytacie, jakiego tłuszczu używam. W tym momencie używam łoju wołowego, który kupiłem w Selgrosie. Zresztą o tym mówiłem na filmie z Selgrosu, Selgrosa, ale przez lata używałem oleju słonecznikowego i rzepakowego. Oczywiście wiem, że niektórzy nie rekomendują. Co jest dosyć istotne, będziemy tego steka smażyć na początku na dosyć małym ogniu, żeby on się powoli ogrzewał w środku, a żeby ten transfer temperatury był bardzo równomierny. Na początku jeszcze tak nie, ale później bardzo ważne, żeby przewracać tego steka co te trzydzieści sekund, żeby on bardzo równomiernie się robił z każdej strony. Tak wydaje mi się, że ten gradient będzie większy niż normalnie, przez to, że on jest zmrożony i ten czas potrzebny na zrobienie go na patelni będzie większy. Natomiast moje przewidywania są takie, że nie będzie problemu, żeby zrobić tego steka medium rare. Twardy jak skała, lecimy z tym. Kładziemy go i powoli będziemy go sobie podgrzewać. Stek się robi powoli, dosyć mocno już chlapie. Nie udało się pozbyć wszystkich tych kryształków lodu. Na początku staram się podgrzewać go dosyć powoli, żeby właśnie reakcja nie była zbyt gwałtowna. Te kryształki lodu zamieniają się w wodę, a później zamieniają się w parę i jak widać chlapią na wszystkie strony. Trzeba uważać. Stek nam się bardzo powoli robi na małym ogniu. Poczekamy jeszcze trochę, jeszcze kilka razy go obrócimy, a później damy trochę większy płomień i wtedy będziemy tą temperaturę zwiększać, żeby zrobił nam się troszeczkę szybciej. No zobaczymy, na razie to strasznie chlapie.
Temperatura w środku, no pięćdziesiąt stopni. Sprawdźmy teraz, jak wygląda nasz stek w środku. Ten szary gradient faktycznie wyszedł większy niż normalnie, gdybyśmy go robili nie takiego prosto z zamrażalnika, ale wydaje mi się, że i tak wygląda nieźle. W środku jest cieplutki, mimo to jest rare. Teraz sprawdzimy, jak to smakuje. Jakby się ktoś pytał, czy zamrażalnika nie będzie twardy, to ten. Nie? Jakby, co by tu powiedzieć? Mm, mm, mm. Słuchajcie, jest nieposolony, posolę go sobie zaraz, a i tak jest świetny. I gdyby mi ktoś nie powiedział, że to jest stek prosto z zamrażalnika, to bym się w życiu nie zorientował. No to słuchajcie, czy polecam ten sposób? Raczej nie. Jest dużo kombinowania, trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. Widzieliście, jak olej pryska. Nie jest to najbezpieczniejszy sposób. Czy da się zrobić steka prosto z zamrażalnika? No nie wiem. Zawodowi kucharze mówią, że się nie da. Kucharzyna z TikToka po prostu wziął i zrobił. Czyli chyba takie fifty fifty, nie? Na razie, trzymajcie się. Dobra. Chodźmy jeść.